To co, robimy postój? Chwilę się przejadę.
Tylko H cztery na cztery i nie przyłączaj.
A może ja nie chcę z Wojtkiem jechać? Czemu mnie nikt nie pytał o zdanie?
To, to musisz wyciąć.
A może ja nie chcę z Kamilem? Dzień dobry, Kamilu.
Kurwa.
Zapinaj się.
Sam się zapinaj.
Zapinaj.
Kurwa.
Lechu, zapinaj.
Jak to się jedzie?
Kurwa, to...
Ej, poczekaj, rękawiczki.
Ty już mnie tu ustawiłeś, tak?
Ej, Ada, gdzie moje rękawiczki? Aha, w kieszeni.
Ja pierdzielę.
Kurwa, my nie ruszymy, nie ruszymy.
No nie, no nie, no.
Tak jak wczoraj z tym ściszaniem, kurwa.
No. To, co wczoraj saper odjebał na scenie, to masakra. Przyciszyłem się na maksa, nie umiałem podgłosić i, i resetowałem interkom do ustawień fabrycznych, nie? Jedź, ciupek. Ręczny spuściłeś?
Nie wiem.
O kur...
Tak.
Jest wariat. Tam będziemy pod taką góreczkę jechać, koło teściów, to tam sobie przyciśniesz, bo później ci już go zabiorę.
Dobrze.
O, jak fajnie.
Ale Wojtek, zobacz, jak on nawet na asfalcie się trzyma fajnie, on jest spoko pod tym względem.
No nie, nie ma co porównywać.
Ale fajny sprzęt.
Ale kierownica blisko.
Zarobisty.
No bo to jest sportowa pozycja.
Nie, to po prostu za duży brzuch, kurwa. Wtedy będzie dalej.
Jezus.
O, jadę se rumburakiem. Barbara, to jest na, nasza pierwsza randka, jakby nie było.
W końcu porządną furą. I, i, i od razu offroad, kurde.
Dokładnie. Sztosik.
Zajebista. Takie randki mogą być.
Dokładnie. Wojtek, ale masz coś nie tak już z wariatorem, wiesz? Bo on ci, widzisz, na jakich obrotach on ci przyspiesza? Niecałe sześć tysięcy, a przecież przyspieszał na siedmiu. Jak go odbierałeś? To masz go zamówionego bardzo.
Nie, to co się mogło stać?
Nie wiem, coś ci się poprzestawiało. No Wojtek, masz pięć i pół, pięć, pięć sześćset przy przyspieszaniu, to jest coś nie tak. Haj i ogień.
Dobra, poczekam aż pojedzie.
Ja sobie, ja sobie zostanę trochę, żebyś ty sobie mógł pojechać.
Aha.
Podjedź troszkę, żebym z asfaltu zjechał.
I za domem możesz sobie przycisnąć. Tylko uważaj, bo to jest tak, musisz sobie to wyczuć, wiesz?
Dobrze.
Bo to jednak inaczej troszkę jest. A nie, Wojtek, masz, masz zjeb pojazd generalnie.
No to co mogę zrobić?
Ja przyciskam na maksa, on pięć i pół tysiąca obrotów się wkręca. A przecież jak wymienialiśmy kit wariatora, to on wchodził na sześć dziewięćset. To on nie ma mocy w ogóle.
No, nie, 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 chłopie, to jest do rozebrania wariator, Wojtek, wiesz? W ogóle nie masz mocy. pięć i pół tysiąca obrotów przy przyspieszaniu.
To zaraz muszę zobaczyć do niego.
Jezu, biedny Krzyś z tyłu nic nie widzi.
O właśnie, saper, sorry.
Nie ma źle. Spoko, spoko, no ale to wolniej nic nie daje.
No nie, w ogóle, no.
Tutaj, Wojtek, masz jeszcze dwieście metrów, czy tam szutrówki, to sobie przyciśnij troszkę, zobacz jak ten i się zamieniamy.
Bo to niedobrze, pół niedobrze, kurczę.
No. Trzeba by w domu siedzieć.
Tak. <laughs>
Ej, a wzięliście kiełbaskę, czy nie?
Ja mam wszystko, ten prowiant, z którym śmiałeś.
Tu sobie jeszcze, Wojtek, kawałeczek ci dam, już ci zabieram, bo mi szkoda. <laughs> Dobra, ma, ma, zatrzymaj się, Wojtek, niech Marcin odjedzie, przyciśnij se, bo jedziesz kurwa trzydzieści, czy tam piętnaście, a to, a to nie o to chodzi.
No. A to i tak nie ma sensu.
Niech Marcin pojedzie trochę do przodu.
Ja boję się, że Wojtek już humor stracił, wiesz, Kamil?
No ja już się martwię, kurwa.
Nie, wiesz co, to myślę, że może mogła sprężyna stracić właściwości, ta sprzęgła właśnie. I trzeba będzie założyć tą twardą, wiesz? Ale przynajmniej mi, Baśka, mi i tobie cycki latają przynajmniej. <laughs>
Ja pierdzielę. No, i trochę mniej.
Kawałek cienia.
To stanijcie tam. Wojtek!
No.
Generalnie moglibyśmy to dzisiaj zrobić.
Na pewno.
No daj mu. Przygazuj. Jest klasa.
Robią chłopaki, robią.
Dobrze, dobrze, dobrze robią. Na weekendzie. Kurwa, nie nasmaruje dźwigni. Skurwysyn jebany.
To nie dźwignia, Kamil.
Dźwignia.
Jak, jakby to była dźwignia, to przy wyłączonym silniku też by ciężko.
A co jest złego? Co saper się dzieje? Może masz chłodnicę zawaloną? Trochę.
Nie, raczej nie. Wiesz co, z... kiedyś jak robiliśmy oleje, to mnie zauważyłem dwie kropelki zielonego płynu, dzisiaj się znowu pojawiły, ale poziom jest.
A nie, to nie, ale saper, co ty pierd... Widzisz dół chłodnicy?
A, no.
To jest to. To jest ta, to, ta siateczka, ona jest do wyjebania.
To jest to.
Masz coś, żeby pociągnąć to, poruszać tym? Patrz, ile masz, ale widzisz, co się dzieje tutaj? To jest to samo, co kurier mam.
Wiem, wiem, błoto wyszło.
Błoto, ziarna, wszystko. Tylko, dobra, zrobimy, tylko ja będę stał i patrzył, dobra?
Dobra. No to przecież wiem, że nie będzie inaczej, kurwa.
Damy radę, ściągniesz i zrobimy. E, później to jest tylko tak, jak już się dostaniemy do wariatora, to jest tak, odkręcenie talerza pneumatem, dajemy go na stół, wyciągamy sprężynę tamtą,
No.
No?
ładujemy nową. Znaczy kurier to wyłamywał kiedyś na wyprawie, wydzierali.
No to ja właśnie to już kończę.
Tak?
Jest czym złapać to.
Będzie dobrze, Wojtek. I cyk, piąteczka w kieszeni. Jaj, jaj, jaj. Ale co, Wojtek, tym jak się jedzie?
Kurwa, no trochę byłem już wkurwiony, no ale to wybieraj, to nie ma co porównywać.
Fajnie.
Jak będzie strasznie się grzało, to, to się odłączę.
Ale nie wywaliło ci poza skalę saper temperatury.
Nie.
Nie, no to spoko, to nic się nie stało.
No faktycznie, Kamil.
No, a ty wiesz, ty jako na co dzień to nie zwracałeś na to uwagi, a to jest tragedia, stary, co się tam dzieje, nie?
Tak.
A tak samo, tak samo miał Sławek, ten co osiemset pięćdziesiąt, wiesz? Też mu tą sprężynę tak wychełtało i ona już nie, nie trzymała parametrów, wiesz?
No.
A jak ona nie trzyma parametrów, to właśnie, kurczę, to wszystko traci parametry. <laughs> Ale to widzisz, to profesjonalista musi siąść, trzy metry przejechać, ja już wszystko wiem, chłopie. Ale mogę sobie, Wojtek, chyba tył troszkę dźwignąć jednak, co? Bo jest za nisko teraz, jak jedziemy, czy nie?
Ty?
No.
Jak najbardziej. Ja bym dźwignął pewnie.
Tak, żeby teraz przynajmniej prosto było, albo minimalnie chociaż, wiesz, bo wydaje mi się jednak, że są za bardzo, yy, no pochylone już są, nawet nie są chyba w linii prostej, nie?
Nie, z tyłu masz wahacze w linii prostej teraz mniej więcej.
Ale powinny być minimalnie jednak, wiesz, pod kątem, nie?
Też mi się tak wydaje, bo twój prześwit jest teraz równy, wiesz, tyle co ci daje opona i tyle.
Ty, Kamil, tu? Tu, nie?
Chyba tak, no.
Pan się złowieszczo patrzy.
Pomachać mu? Kamil, trzeba się integrować z ludźmi.
Jak będziesz tu mieszkać, to się będziesz integrować.
<laughs> Właśnie, to wtedy.
Okej. Aha, okej.
Żeby on zaraz nie chciał wysłać do nas tutaj kogoś do towarzystwa, żeby się zintegrować.
Dlatego się nie integrujemy. I tak, i tutaj polem jedziemy i to będzie zjazd do lasu zaraz gdzieś w lewo. To zjedźmy na dół i tam na dole. No tylko najpierw, wiesz co, Marcin, jak podjedziemy pod ten podjazd, to najpierw go zobacz, czy my tam damy radę, wiesz.
A to jest tutaj już?
Jeszcze nie, jeszcze na razie zjeżdżamy. Tak mniej więcej trakiem teraz po prostu jedź. Kurwa, kurwa.
I jakim to trakiem?
O kurwa. Eee, prosto na razie, Marcin, tam. Przez to drzewo, przez to drzewo.
Ale tutaj?
A tu. O tu.
Przez drzewo w prawo.
A.
Jest, aha, tam jest zawalone. O kur... nie.
Wojtek Makita.
No to już.
Ale zawalone tam jest?
Ja łamę. Znaczy drzewo leży, ale zaraz ją ten, przetniemy. Tylko nie, ja tutaj ten, zmieszczę się.
No to przecież mówię.
To co, wyciągać czy nie?
Pod spodem się zmieścisz? A ja nie chyba.
Nie, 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 z boku, z boku.
Ale to zobacz tam, Marcin, czy tam jest sens jechać pod ten podjazd.
Dawaj, Basia, z powrotem.
Ale tutaj zawija nam trak w lewo, czyli tam jedziemy do góry, tak?
Jak wy... I zobacz ten, tylko się zaczy... tam nie idź do końca, Marcin, wiesz, zobacz, czy tam jest sens jechać. Bo tam są, będą takie kolejny zaraz dość duże.
Popatrz, jakie...
No ten poczo- początek jest taki, że pewnie się nie zmieszczę, wiesz?
Wysiąść?
A to jak ty się nie zmieścisz, to ja tym bardziej.
No a my, a my w ogóle.
A nie ja.
Wojtek, ten Marcin.
Powiedzcie moim dzieciom, że je kocham.
Nie, ale nie, serio się pytamy, bo to ma być lajcik.
Nie, spoko, nie, spoko.
Przeszedłeś tam.
Powolutku, na, na delikatnym gazie.
Ale ja się tam zmieszczę?
Tu się nie zmieści, Wojtek się tu nie zmieści.
Mieścisz się. A tu się nie zmieścimy.
Nie zmieścimy.
Ale pod, ale górą czy szerokością?
Dziurą.
Ale co, drzewo...
Dobra, chodźcie mnie teraz zasekurować.
Ja wysiadam, stój.
Drzewo leży? Marcin, wracasz, tak?
Wracam powolutku, ale chodźcie mnie tutaj przeasekurować.
Dobra.
Tak, pomóżcie mu, bo ja y, ten, nie dam rady.
Nie masz tu nic?
Już idę.
Nie, bo tu, tu jest y, taka y, ogromny spad.
To. Tak idzie.
Idziesz prostuj, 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 bo wpadniesz do dziury.
A w to mnie, w to mnie. Prostuj, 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 bo tam będziesz, tam masz głęboko też.
Tak. Z przodu też proste koła, tak.
Do brzegu łapać.
O, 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 dobrze, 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 bo cię, żeby cię nie zsunęło.
Świetnie.
O, to, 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 to.
A weźcie tą gałąź, widzicie?
Tam leżą drzewa zawsze.
Właśnie.
Tam zawsze drzewa leżą. Nie ma.
To, to, to gdzie teraz będziemy jechać? Wracamy się?
Na, na, na asfalt, tak. No na to skrzyżowanie się wracamy, ale jest okej wszystko.
Wąsko było tak, na, że lewe koła by wpadły do kolejny, wiesz?
A, okej.
Ty byś ją okraczył, ale Wojtek by wpadł na pewno, nie?
Trzeba by tam z łopatami kiedyś przyjechać i podrównać coś.
A co ty, to byś tam kopał i kopał.
Żartuję. Saper, ale ten zjazd chyba damy radę, co ten, kładami, nie?
Tak, bez problemu.
Bez problemu, to nawet chyba będzie łatwiej U T V-ką zrobić niż, niż kładem. I tu Marcin jakoś tak w miarę wolno, żeby się nie za... nie za...
A ja tak pyrkam, pyrkam.
nie za... Pyrkosz, pyrkosz, a nie jedziesz. Ale fajnie, rodzinnie, ojejku.
Jakoś tak jak co sobotę jeździsz, to nie chcesz, żeby było rodzinnie.
Chcę, tylko ty nigdy nie chcesz ze mną jeździć, kochanie.
Proszę cię.
Ja mam strasznie duży problem z tym, że nie chcesz ze mną jeździć.
Mhm.
Kto by pomyślał?
No właśnie, dokładnie.
Oj, tu z prawej, Marcin, powinniśmy przyjechać, wiesz?
Uwaga, kład z lewej. Tak, tak, widzę na tym.
To jest kład, kur...
Co?
Zajebisty, dzień dobry, ale kurwa sprzęt! Jest dobry wariat.
Jest.
Tu przejedzie przez to, przejedzie, tak? Bo tu kładami przedzieraliśmy.
Oj. O.
O kuźwa.
No, zaryło.
Tam po lewej stronie jest łagodniejsze jakby co. Nie, tam, nie.
E, Rumburak to lubi, kurwa.
Tak, tak, on jest stworzony do tego. Ale coraz głębszy ten dołeczek.
I tu możemy sobie dać na H. Zatrzymuję się. Ale jak nie damy rady, to musimy dać radę, bo tam nie będzie jak zawrócić. Ale tu sucho powinno być saper teraz, nie? To lajcik.
No nie będę wciągać w razie w kolejne, nie?
Nie, tu nie, tutaj? Dobra, tutaj. Dobra. Wy macie, Marcin, w Rymanowie Dolinę Śmierci, a my tutaj mamy zjazd śmierci.
Okej.
<laughs> Nie, żartuję. Wojtek, cztery na cztery jedziesz, mam nadzieję.
Tak, tak.
Dobra, ja sobie eleczkę wrzucę. To tak jak ty jadę, Marcin. Tam jeden tylko będzie taki gorszy przeskok.
Tak, tak.
Jak na razie to jest jeszcze ta lajtówka.
No to tu trzeba na lewo teraz przeskoczyć.
No właśnie, gdzieś na lewo chyba, nie? Mhm. A tak, żeby tam nie wpaść, nie? Patrz, jak koło idzie, ile mam od koła tutaj, do, wychyl się.
No.
I jeszcze można troszkę.
Na tamtą stronę, bo to się
Ile?
Jeż...
nie da, że ty się przychylasz na mnie, tylko patrz, jak idzie koło.
Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Dobra, tyle, tyle już.
Saper jesteś tam?
Więcej nie.
Teraz le...
Ada teraz?
leciutko w lewo by się przydało.
Obserwuję Wojtka.
Jeszcze?
Spoko, spoko, spoko. Jedziesz spoko na razie.
Ale już trzymaj, trzymaj.
Patrz cały czas.
Tylko już nie zjedź bardziej, bo żebyś się nie su...
Mówi lewo, prawo.
Tu uważaj bardziej lewą. Jest git. Tu wpadniemy chyba, nie?
Ile mam, ile mam do rowu?
Minimalnie, jedziecie na, na skraju praktycznie.
Krzychu, a ja jak?
Jak?
Wszystko git.
Kochanie, my też na skraju.
Okej.
No, my się możemy zsunąć czasami.
Następna tu jest, wiesz?
O kurde.
Wojtek, próbuj lewej trochę.
Jeszcze w lewo, tak?
Lewo,
Minimalnie tam.
Dobrze.
O, jest, teraz jest świetnie.
Kamil jest dobrze, jest elegancko.
Okej, nie, bo trzeba mu...
Czekaj, bo nakręcę.
Elegancko.
Złapałem was, złapałem was.
A ty, saper, tam masz spoko wszystko?
Tak, tak, ja tu Wojtka pilnuję.
Super.
Pilotuję.
Tara.
To jest sucho, może my tu po, po, po błocie jechali, to zsuwało strasznie w kolejne, nie?
No, jakby było, jakby było mokro. Jesteś, Wojtek, tam wszystko jest okej?
No.
Jestem, wszystko
Tak.
Okay?
gra.
Tak, i nawet żeśmy się nie zsunęli.
Bo wężsi. Ale podjazd to by było ciężko, Marcin, zrobić, bo trzeba by, kurczę, cały czas na gwizdku i można było...
Też mi się wydaje, że...
E, nie, Kamil, jest dobra trakcja, to powolutku, powolutku byś sobie na L C pyrkał, wiesz? Bez problemu.
Jest tu przejazd?
A tu jak wyjedziesz?
Musi być.
Na razie się zastanawiam, w którą pakować się dziurę.
Ja tu kładem przejechałem bez problemu generalnie. Tu przejedziesz, Marcin, wiesz? Ja tu kładziorem...
Będziemy w błotku, będziemy w błotku.
O kurczaki.
Iha! Ihu!
To nie...
Mały, ale wariat.
Ihu!
Czekaj, Kamil, ciebie nakręcę.
Jeszcze podjedź kawałeczek.
No, musimy podjechać.
Teraz cała z błota.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj!
Ja tu stoję, żeby cię tylko ten nakręcić.
Kręcimy!
Kurwa, nie poczuł, ale jest pojebucek.
Irma! Jedźcie dalej, jedźcie, jedźcie, jedźcie!
Krzychu bez problemu.
Ej, to bardziej lajtowo jak quadem nawet, powiem wam szczerze.
Jejku, ja się ciągle boję, że my zostawimy jednak przód, a to nasz jest taki wariat faktycznie.
Tak, tak, no, przeprawóweczka, duża.
Troszkę jest błotka na twarzy.
Troszkę błotka na urodziny musi być.
Tak.
Powiesz, że ci mąż zaplanował spa błotne na urodziny.
No widzisz?
Ej, super, fajnie, że to zrobiliśmy. Ten, ten zjeździk.
Wracamy tą samą trasą, czy jakąś inną?
Nie, pętlę
W sensie?
Pętlę mam.
mamy.
Okej.
Specjalnie dla ciebie, Barbara, zrobiłem taką pętlę.
Super.
Żeby się nie nudziła. Ej, ale wiecie co, musi, musi być jakaś dziura tutaj od dołu w tym naszym kładzie, bo po nogach dostałam tak po łydkach potem przed chwilą.
Co ty mówisz?
Jak dziura?
<laughs> Ja myślę, że dostałaś po prostu, wiesz, tak wpadło. O.
A nie, dobra, już widzę, gdzie jest dziura, no jest.
I z prawej trzymajcie.
Czekaj.
Tak.
Co to jest jama, Marcin?
Może dziura w drodze. Trzymaj się prawej strony.
Tak.
Dobrze. Dobra.
Teraz będzie zajebisty podjazd, taki lightowy, ale mega długi w lewo.
Może ja bym sobie na L to zrobił, czy na H?
Nie.
A, Wojtek.
Znaczy, wiesz co?
Dobra.
Chociaż przy tej... No zobaczysz, jak będzie obroty trzymał.
Ja tutaj lukam na obroty, to nie przekroczyliśmy sześciu.
No to chujowo.
No.
Fajny podjazd, nie, Marcin?
Spoko.
Zajebisty podjazd. Cyckami rzuca na prawo i lewo.
Wiem, o czym mówisz.
Dobrze, że mamy biustonosz, żeby nam zęby wybiło. Ty, no?
Tak, tak. Ja mam push-upa. No ciężkie są warunki w tym kurzu, wow. Będzie w prawo tam odbicie, Marcin, z tej drogi.
No, czekam tu na was właśnie. Jeszcze prosto chcę, tak?
I tu, i tu, i, i tu, i tu dojedziemy. Może być w lewo. Tam też jest dróżka. Jak, jak powinna być przejezdna. Tak, bo tu Sławek ostatnio jechał. No i w prawo, tu prosto.
Ty, a oni tutaj do tych domów...
I tu w ogóle domki, domki budują. Nie mam, nie mam pojęcia, Barbara, jak tu jadą.
No?
Ale...
No to oni muszą jechać albo od drugiej strony mają jakąś drogę, albo tą drogą, co my.
Nie. No.
I wyobraź sobie, że ktoś się puści samochodem.
Tak, tak.
Ale zobaczysz, zaraz zobaczcie, ile tu jest wybudowanych domów.
Wiesz, o co chodzi? No przecież jak taką drogą samochodem nie dojedzie przecież zwykłym samochodem tą drogą.
No, jakaś U T V-eczka zasuwa.
U T V-eczka jedzie od dołu.
Jaka U T V-eczka? Od dołu jedzie?
A faktycznie.
A to młody jakiś.
Ale Ale jakaś malutka, nie?
Jakieś piraty!
Ale malutka, taka dziecięca.
No, jakiś pirat.
Poma- Można mu pomachać.
Z banderą.
Spoko młody, nie?
Spoko, dobrze, dobrze, że w kasku.
Ale
Tak, to jest fajne.
Ale chata fajna.
Piątka!
Ha!
Super sprzęcik!
Super!
O.
Dobrze, że w kasku jeździ, że jest super. A nie jak niektórzy bez kasku.
Cześć młody.
Jakiś traktor, nie, to jakaś ciężarówka.
Ciężarówka.
Nie, dostawczak.
Ale jak ten.
My jedziemy prosto, wiesz?
Ale jaki młody podbudowany teraz.
tam nie będzie jechał,
Jak mu każdy piąteczkę przybił.
jak?
Młody będzie na quadowym vlogu, stary.
O.
O Jezu, jaki domek ładny, patrzcie tutaj.
Tak. My prosto, Marcin.
A, faktycznie.
Jak piesio lata.
A jak tu chłodno.
Ej no, jak zawiało fajnie.
Ale ja ich podziwiam tutaj się budować, nie?
Ej, no ale patrz, kurde, no ale patrzcie, no oni nie mają tutaj normalnej drogi dojazdowej, to jest hardcore.
Rekreacja.
To widzisz, że młody już U T V-ką jeździ, nie?
Ciężarówką dojechał.